Minęło jedenaście lat od śmierci Andrzeja Leppera, a dalej nie wszystkie wątki tej sprawy zostały wyjaśnione. Stąd Konfederacja już w poprzednim miesiącu zaapelowała do posłów o to, by podpisywać się pod naszym wnioskiem o powołanie komisji śledczej, która wyjaśniłaby w końcu wszystkie okoliczności, ponieważ tych niewiadomych i informacji, które też pojawiały się medialnie, czy też u u śledczych dziennikarzy, jest wiele. Te wątki są niewyjaśnione, a jednak wyjaśnienie okoliczności śmierci byłego wicepremiera rządu polskiego powinno leżeć w interesie wszystkich Polaków, choćby dlatego, że to jest nasze państwo i szanujmy to państwo, traktujmy poważnie i ono też powinno traktować poważnie takie sytuacje. Jesteśmy mniej więcej na pół, półmetku, mamy nieco ponad połowę tych podpisów. Apelujemy dalej, pytamy dalej, kto jeszcze jest tym zainteresowany. Prosimy o to posłów i będziemy, będziemy zgłaszać się praktycznie do wszystkich, ponieważ sprawa nie jest sprawą jednego środowiska politycznego, ale dotyczy całego środowiska politycznego w Polsce, całej sceny politycznej, a co też jest tutaj istotne, dotyczy powagi państwa polskiego.